Witam Was, zapraszam do rozkładu na ten czas, na daną chwilę, co powinieneś wiedzieć, co powinieneś usłyszeć, jaką tutaj Wszechświat ma dla Ciebie informację. Zrobimy sobie takie energie ogólne. Będzie trochę o miłości, relacjach, może też trochę o finansach. Bez wyboru, rozkład ogólny, więc pamiętajcie o tym. Weźcie tylko to, co będziecie czuć, że jest wasze. No, niczego tak na siłę nie bierzemy, nie dopasowujemy się do tych energii, bo to nie o to chodzi, absolutnie. No dobra, co jest na ten czas dla Was ważne, co powinniście usłyszeć, wiadomość jaka, co powinieneś teraz wiedzieć. Zacznijmy najpierw od energii ogólnych. Zobaczymy, co będzie w sercu czytania. Jaka energia w sercu czytania? Co jeśli chodzi o miłość, związki? I co jeśli chodzi o pracę, finanse, sprawy materialne? No dobrze. Macie czas takich zmian, przełomów, ale przede wszystkim Twoich wewnętrznych, Twojej takiej transformacji, Twojego rozwoju. Wiele się tutaj wydarzyło i to, co teraz jest, przez co przechodzisz, to jak się czujesz, no to są właśnie skutki tych przeszłych wydarzeń, które doprowadziły Cię do takiego stanu jakiegoś wyciszenia, do takiego poszukiwania siebie. Ty jesteś na tej drodze Aby znaleźć siebie, ku zbliżeniu ku sobie. Ja wyruszyłem gdzieś. Bo do tej pory to wszystko, co się działo, miało zwrócić moją uwagę na siebie samego, bo ja gdzieś o sobie zapominałem. I teraz przychodzi czas takiej może pokory, trochę podsumowań i też dla wielu z Was nauki odpuszczania. Ja próbuję sobie z czymś poradzić, przepracować trudne energie, jakieś nieprzyjemne doświadczenia, które mnie zabolały, które gdzieś tak we mnie zadały mi jakieś rany, gdzieś we mnie zostały i ja, moim zadaniem teraz jest poradzić sobie z tym, znaleźć to na to miejsce w sobie, bo ja wiem, że nie mogę tego z siebie tak po prostu się pozbyć, więc ja poprzez, nie wiem, medytację, modlitwę, zmianę postawy, zmianę postrzegania siebie samego i swojej sytuacji, zbliżam się ku sobie, akceptuję, godzę się na wiele spraw. Tak jakby znajdujesz w sobie nowy porządek, jest taki nowy organizm w tobie powstaje. Czekasz na to, aż będą te zmiany, aż one tak przyjdą definitywnie i zaowocują. I ty widzisz to, ty czujesz, że w twoim życiu już się wiele zmienia i będzie się zmieniało jeszcze bardziej. Być może stajesz aktualnie albo staniesz wkrótce przed jakimś dylematem, przed jakąś decyzją, jeśli chodzi o relację, o związek, być w tym czy nie być, zostawić to czy wyjść z tego. Też zważcie na to, bo wielu z Was ma w sobie takie energie bardzo nagromadzonych przeżyć, potrzeb, wszelkiego rodzaju pragnień. Ja może nie pokazywałam, nie mówiłam o czymś, kryłam to w sobie, ale teraz poprzez te wszystkie przeżycia i doświadczenia ja zaczynam uczyć się tej ekspresji, tego takiego wyrażania siebie. Jestem w tym coraz śmielsza, coraz bardziej świadoma swojej osobowości, swojej intymności. Zbliżam się ku sobie, poznaję siebie coraz bardziej, coraz głębiej.
W tej całej drodze, w tym takim poplątaniu mogą przebiegać różne osoby jeszcze, bo ty cały czas się rozwijasz, cały czas doświadczasz się, uczysz, chłoniesz wiedzę, więc spotykasz na tej drodze różne osoby, które są przelotem, które są przejściowo, tak na chwilę, gdzieś w pewnym momencie zazębiacie się ze sobą i przeżywacie razem jakieś uniesienia, chwile, to jest łapanie chwil. Tak, tylko chodzi o to, żeby dobrze się do tego nastawić, żeby jakby nie oczekiwać zbyt wiele, bo tutaj te energie chcą też ciebie na to jakby uodpornić, wzmocnić cię, dodać ci siły i takiej, wiesz, pewności siebie. Bo jeśli chodzi o serce tego czytania, to co jest takie najważniejsze, najgłębsze, to ty masz problem z przeszłością, z tym, co było, co się wydarzyło. Jedną nogą tam jesteś, te drzwi są niezamknięte i to twoje ciało nie jest w stanie się podzielić, twoja dusza też nie i to ty cierpisz, pokazujesz się w takiej energii takiego rozrywania, jakiegoś dylematu, jakiejś takiej rozłąki, bo ja chcę żyć nowym życiem. Ja mam tyle pragnień, ja się tutaj jakby uwalniam, wyswobadzam się, zaczynam otwierać coraz to nowe drzwi. Tutaj przychodzą nowe osoby, ja się otwieram na kontakty, staję się taka komunikatywna, taka, wiesz, serdeczna, jesteś coraz bliżej siebie, więc taka prawdziwa ty zaczyna się z tego wyłaniać. Ale na czym ja się przyłapuję? Na tym, że powracam z czymś do tej przeszłości, że ja siebie mam taką jeszcze nienaprawioną, nieposklejaną. Otwieram drzwi do nowego etapu, ta przyszłość już jest, ten nowy rozdział, ale ja wchodzę z brudnymi butami, coś wnoszę z tej przeszłości, zupełnie niepotrzebnie. Chodzi o to, żeby wypuścić z siebie te wszystkie emocje, to, co było, to, co się wydarzyło i towarzyszyło tobie do chwili obecnej, abyś potrafiła to pożegnać, zamknąć już to, już tego nie oceniać, już nad tym nie płakać, dlatego że to blokuje twoje szczęście, twoje spełnienie marzeń. Macie tak fajną energię takich możliwości, wielkiego potencjału, wiesz, u ciebie się tak chce to wszystko rozwinąć. Wszechświat chce ci posypać tutaj tymi takimi szansami, tym wszystkim, no, żeby spełniało się tobie to, czego pragniesz.
I to jest gdzieś na wyciągnięcie ręki, ale pozostając w jakimś, nie wiem, bólu czy nieporozumieniu z przeszłości, nie jesteś w stanie skonsumować tej energii nowej, tej takiej szansy. Wielu z Was ma niezamknięte, niedokończone relacje z kimś, które tak naprawdę nie są już tak, powiedzmy, kontynuowane oficjalnie, ale gdzieś jeszcze tak dla siebie w sobie, wobec siebie nie rozstaliśmy się ze sobą. Mamy ze sobą cały czas powiązania energetyczne, bardzo silne i to też zakłóca, dlatego że ten nowy partner, który chciałby do Ciebie przyjść i jakby cieszyć się życiem z Tobą, on odczuwa w Tobie tą przeszłość, tę energię tego innego kogoś i to nie działa tak, jak powinno. Tutaj są blokady i hamulce, więc dopóki nie poczujesz jakby takiego pogodzenia się, puszczenia tego wszystkiego, co było, co zadało mi ból, co mnie zraniło i masz przyjąć ten ból jako nauki, i też to trudne jest, ale to jest bardzo ważne i to jest do zrobienia, do przerobienia. Przyjmij to jako nauki, jako takie lekcje, dlatego że w momencie, kiedy to tak zrobisz, kiedy to przyjmiesz, w ten sposób się do tego nastawisz, zaczną dziać się w Twoim życiu zupełnie inne rzeczy. Takie dobre energie będą napływały, Ty będziesz inna, będziesz w sobie już taka lekka, taka luźna i poczujesz się jak w nowym życiu, nowa ja, nowonarodzona, odblokowana. I dostanę więcej, dostanę coś lepszego. Ja już nie dostanę tego takiego brudu, ciężaru, tych boleści z przeszłości. Nie, już tego nie dostanę. Będą tylko nowe rzeczy, dobre rzeczy przede mną. Tak to działa. Ale tutaj chodzi o to, aby rzeczywiście to pożegnać, nie udawać, nie kryć w sobie, bo też jakieś takie scenki odgrywasz, przed kim tak udajesz, udajesz przed kimś, albo sama przed sobą się do czegoś nie przyznajesz. Dużo jest takiego chowania się, kamuflowania, chowania czegoś. Mam smutek w oczach. Kiedy patrzysz w lustro, to tam odbija się, jest taki głęboki, długi korytarz wstecz, właśnie do tej przeszłości i tam gdzieś po tym korytarzu jeszcze błądzisz. A możesz zamknąć drzwi. Ja wiesz, że ty masz klucz do tych drzwi, możesz je zamknąć i nigdy już tam nie wrócić. To wszystko jest w tobie i jesteś w stanie to zrobić. Masz tak ogromną moc, z jakiej sobie nie zdajesz nawet sprawy.
To jest bardzo, bardzo silne, ale to każdy człowiek to ma, tylko nie każdy to jest tego świadom, albo nie wszyscy to potrafią po prostu wykorzystać, użyć tego. Takie narzędzia cudowne do wyzwolenia się, do uwolnienia. Miłość do siebie tu jest kluczem do wszystkiego. Pożegnaj to, puść, pozwól temu odlecieć, pokochaj siebie, przytul siebie, ulecz siebie sama. Ty nie potrzebujesz nikogo, żadnego tutaj specjalisty, żadnego człowieka z przeszłości, żeby ci pomógł się uleczyć. Nie, ty sama jesteś w stanie to zrobić. Po prostu dziękując, puszczając, przebaczając i zostawiając to wszystko, co było, co zadało ci takie rany, wiesz? Masz bardzo piękną energię nowych początków, które chcą przyjść, ale jesteś też taka pogubiona w takim dylemacie i zblokowana jesteś na miłość, na nowych partnerów, a oni chcą do ciebie przyjść, oni są na twojej drodze. Tutaj romantyczne relacje, miłość, prawdziwe uczucia, lekkość, cieszenie się, radość. Masz taką, wiesz co, taką imprezową nawet powiedziałabym energię przed tobą. Ale jeśli pozwolisz sobie odpuścić, zapomnieć, przebaczyć. Przebaczyć jakiś romans, przeboleć go, wypuścić żal i ból z siebie, zamknąć go ostatecznie. Pamiętaj, bo tutaj są bardzo mocno pokazane energie karmiczne też. I każde z Was dostanie takie wyrównanie w życiu. Tu Wszechświat mówi o sprawiedliwości i ona przyjdzie prędzej czy później. No tak to działa i jeśli ktoś kogoś mocno skrzywdził i źle się zachował, to no to kiedyś tam to pewne rzeczy wracają do tej osoby. Także tu jest mocna informacja dla Ciebie. Ty nic nie musisz robić, zostaw to, ty nie działaj, ty jakby nie prowokuj, nie kuś losu, nic nie rób, ty rób swoje, zadbaj o siebie. Tutaj jakby to wszystko będzie, zadzieje się samo energetycznie. W miłości macie taką piękną, kojącą energię, która może doprowadzić Cię do spełnienia Twojego marzenia. Gdzieś spełnienie marzeń przychodzi, chce przyjść do Ciebie, takie uleczenie, spokój, błogość, nadzieja. W całym tym takim galimatiasie, w całym jakimś poruszeniu, w jakimś chaosie, gdzie jest dużo niejasności, dużo takiego pogubienia, gdzieś może udawania, też jakiejś nieprawdy też.
narażania się. Chce przyjść nowa energia, zaprasza Cię nowy początek. To nowe jest bardzo lekkie, cieszące, kolorowe. Będzie Cię radowało i wprowadzało w taki stan bardzo pozytywnych wibracji, trochę zwariowanych, ale to zupełnie jest takie czymś innym niż do tej pory, co byłaś, przeżywałaś, jak się czułaś i zaprasza Cię na jakąś taką odrobinę szaleństwa. Ale masz też pokazane jakieś problemy komunikacyjne, zakłócenia może w rozmowie, w komunikacji, niejasną sytuację z pewną osobą, może to jakiś Twój partner aktualny albo były partner, więc tutaj pokazują się takie turbulencje, które są na drodze do uleczenia, można je naprawić, jesteście w stanie to zrobić i jakby ulżyć sobie, poczuć ulgę, wyleczyć się z tego oboje możecie, gdyż tutaj obie strony są jakieś, nie wiem, nieszczęśliwe, pogubione, skrzywdzone w tym. Bagaż doświadczeń, który niesiemy na sobie ze sobą, on jest taki uciążliwy. Cały czas chodzi mi tutaj taka energia niespełnionej miłości tych kochanków, albo jakiegoś zranienia, albo poczucia odrzucenia, czegoś takiego, co jeden człowiek zgotował drugiemu człowiekowi i to wszystko krąży. To są takie energie, które nie dają spokoju obu stronom. Tak naprawdę ty myślisz, ta osoba, która jest w pozycji ofiary, ona myśli, że ona jest tylko dotknięta i jest nieszczęśliwa, ale się myli, ponieważ ten drugi ktoś też na swój sposób za to płaci, też przechodzi jakieś cierpienia i jego też to będzie dotyczyć, dlatego że tutaj jest ta energia karmiczna, która przypomina o sobie, że wszystko będzie spłacone, wszystko będzie wyrównane i to dobre, i to ciężkie, i to nieprzyjemne, co się tutaj wydarzyło. Jeśli chodzi o pracę, o finanse, no to wy jesteście tak zapracowani albo będziecie w najbliższym czasie, tak cię coś pochłonie, jakiś nowy projekt, w ogóle jakieś takie zmiany się szykują, takie przełomowe. Możesz dostać albo awans, który związany jest z dużym nakładem pracy, albo jakieś inne stanowisko. W ogóle masz pracować dużo, masz się poświęcać, dawać z siebie dużo, ale to też ta praca, z jednej strony praca sama z siebie, może tego od Was jakby wymagać, oczekiwać, ale też poniekąd tutaj praca może być dla Was ucieczką od problemów jakichś właśnie miłosnych, sercowych i ta praca będzie takim wybawieniem. Ale jest dużo radości z pracy, ona nie jest pokazana w jakiś tam ciężki sposób. Tak, dokładnie, praca jest lekiem. Praca leczy, ona wszystko wyprowadza, pomoże Ci się tutaj odnaleźć, otrząsnąć. To nowe wyzwanie albo dodatkową pracę jakąś, dodatkowe zajęcie sobie wymyślisz, bo Wy chcecie się bardzo mocno zaangażować, żeby się odwrócić myślami, uczuciami, wszystkim od jakiejś osoby, którą nosicie w sercu. Tu się praca łączy właśnie z miłością, z jakimś związkiem. I ta praca ma być lekiem, ma być ucieczką, ona ma Ciebie ratować. To jest dobre, bo też pokazuje się pozytywnie w tych aspektach, no, że no, Ciebie rozwija i możesz zyskać coś więcej, jeśli chodzi o sprawy właśnie materialne w ten sposób. No ale to, że Ciebie wyleczy i pomoże Ci znaleźć nową drogę jakby siebie na tym wszystkim, powrót do siebie, pomoże Ci powrócić. Więc to wygląda no tak fajnie. Także możecie sobie pracować w takim skupieniu, w takim... Bo naprawdę może być tak dużo, tak, że będę się czuła bardzo zmęczona, że mam wrażenie, że albo ja przesadzam z tą pracą, ja chyba zwariowałam, ile ja pracuję, a w ogóle ile ja mam spraw na głowie, jakiś taki natłok i tak wszystko, ale sobie w końcu myślę, a dobrze, że mam, no dobrze, że mam, bo to wypełnia mi czas, ja się tak bardzo koncentruję tutaj na tym, bo ja chcę coś tak dobrze zrobić, chcę dobrze wypaść, tak mi bardzo zależy, jakby się tutaj też miały zadziewać takie przełomowe momenty w waszym życiu, które też chcą was doprowadzić do czegoś lepszego, tak cię wypchnąć z tego punktu, w którym jesteś właśnie w pracy, w finansach, żeby ci było lepiej, żeby tutaj takie jakieś polepszenie w tej sferze też nastąpiło. No, także macie taką informację o tym, że idziecie dalej, wiesz, to ty na pewno to czujesz w pewnym sensie, zauważasz też zmiany w samym sobie, ale jak się tak posłuchasz sobie tego rozkładu i tak głębiej się nad tym zastanowisz i wtedy przeanalizujesz tą swoją sytuację, jak wygląda dziś, jak wyglądała tydzień czy miesiąc temu, to zauważysz, jakie postępy robisz, jak jest z tobą już inaczej, coraz bardziej do przodu, jesteś coraz bardziej gotowa do tej nowej podróży, do tej nowej przygody, która tutaj zbliża się do ciebie wielkimi krokami. Będą też na waszej drodze właśnie pojawiać się te różne osoby, przeplatać, o których mówiłam, więc też jest taka informacja, żeby od razu się tak nie przywiązywać, nie myśleć sobie, że ojej, to będzie ta nowa miłość, to już będzie partner docelowy, bo to też mogą być takie chwilowe energie ludzi w podobnych sytuacjach jak ty, którzy gdzieś spotykają się, są takimi przechodniami, bo tu jest taki długi, jasny chodnik i on prowadzi do takiego świetlistego tunelu i na tej drodze mijają się ludzie, którzy pomogą sobie w pewien sposób ruszyć dalej, przerobić coś. A tam do tej mety jak dotrzesz, to ty zobaczysz, że ty no przyszłaś do siebie, odnalazłaś siebie, masz spokój w sobie, jesteś kompletna, a ty myślałaś zawsze, że co, że czegoś ci brakuje, że kogoś potrzebujesz, żeby być szczęśliwa i potem zrozumiesz po przejściu tego wszystkiego, że tak naprawdę ja nikogo nie potrzebowałam. Ja żyłam w ogóle w jakimś takim myśleniu, jakby bycia ciągle uzależnionym o kogoś, w ciągłej potrzebie, w ciągłym jakimś braku, w ciągłym poczuciu jakiegoś nieszczęścia. To zupełnie było mylne, tak? Więc my musimy tak wiele doświadczyć, tak dużo przejść, tak przecierpieć, żeby to zrozumieć, żeby tam się znaleźć. A wtedy, no to już nie ma rzeczy niemożliwych i kiedy ty odnajdziesz siebie, to wtedy ta właściwa osoba, ta miłość, ta relacja, to wszystko się dzieje, takie odpowiednie właśnie dla ciebie, jak ma być. Wszystkiego dobrego Wam życzę na tej drodze. Bądźcie świadomi, słuchajcie siebie, dbajcie o siebie, kochajcie siebie. Bądźcie dla siebie dobrzy i idźcie do przodu. Do usłyszenia, pa.